Biznes przez Sito. Zaprasza Kuba Sito.
A moim gościem Piotr Mazurkiewicz, partner zarządzający HRK. Witaj, Piotrze.
Cześć Kuba, witam Państwa.
Piotrze, spotykamy się, bo właśnie pod wpływem pandemii koronawirusa zmienia się wszystko, zmienia się również rynek pracy, co podkreślają w moich rozmowach liderzy polskich, zarządzający polskimi organizacjami. Już zaczyna pojawiać się takie stwierdzenie, że z rynku pracownika, kandydata zaczyna nam się robić rynek pracodawcy. Czy to prawda?
I tak, i nie. Do tej pory oczywiście było tak, że mieliśmy rynek bardzo mocny pracownika i to na każdym szczeblu, tak? Czy pracownika nisko wykwalifikowanego, czy eksperta, czy kierownika. Według naszych danych na 10 projektów rekrutacyjnych, gdzie nasz klient składał ofertę dla kandydata, 5 z nich dostawało kontrofertę od pracodawcy, a z tego połowa z nich zostawała u swojego pracodawcy, bo dostawała podwyżkę.
Mhm.
I sądzę, że w tej kwestii ten rynek się zmieni, tak? Czyli jeżeli ktoś zdecyduje się zmienić pracę, to raczej nie będzie dostawać kontroferty teraz ze strony swojego pracodawcy. I wydaje mi się, że rynek pracodawcy będzie na pewno w dwóch obszarach. W obszarze pracowników, którzy stanowią funkcje wsparciowe, funkcje niekluczowe dla organizacji, ale takie, które dają komfort organizacji i nie zawsze są stricte liczone kosztowo. Bądź pracownicy nisko wykwalifikowani, których ewentualnie łatwiej szybko, szybko odbudować.
Mhm. Piotrze, to gdyby tak na to spojrzeć w tej chwili, bo jakby zmiana dokonywała się już na rynku pracy w ostatnich latach. Digitalizacja procesów, sztuczna inteligencja, które gdzieś wkraczały również w te obszary, już budziły niepokój, no bo boimy się z automatu o swoje miejsca pracy i tak dalej. Jak myślisz, jak te odczucia zmieni pandemia?
Na pewno po pandemii dużo firm zacznie myśleć o automatyzacji jeszcze mocniej. O tyle gospodarka 4.0 dla wielu z nas oznaczało aplikację w smartfonie i poprawę strony internetowej, czy po stronie obsługi klienta szybszą obsługę klienta, voiceboty, chatboty. Tak wydaje mi się, firmy po powrocie do biur zaczną patrzeć na firmy jako firmy, które muszą bardziej być zautomatyzowane. Ale do tego potrzebujemy też wykwalifikowanych ludzi, bo ta sama automatyzacja nie nastąpi. Więc ja nie twierdzę, że nie będzie rynku że będzie całkowicie rynek pracodawcy. Wydaje mi się, że w wielu zawodach wejdziemy w obszar rynku równowagi.
Mhm.
Pracownicy wysoko wykwalifikowani, bardzo dobrzy, najlepsi pracownicy szczególnie będą chronieni teraz przez pracodawców, bo oni tworzą to know-how, które jest w firmie i o nich pracodawcy szczególnie też będą dbać. To nie jest tak, że jeżeli damy teraz ogłoszenie o pracę, to nagle powiemy, że pozyskamy wielu fantastycznych ludzi za mniejsze wynagrodzenia, które będą te osoby chciały. Być może ktoś, kto jest bardzo dobry, ale w wyniku kłopotów przedsiębiorstwa w danej branży straci pracę, może swoje oczekiwania zweryfikować, tak? Na jakiś czas, no bo powie, no lepiej mieć pracę troszeczkę mniej płatną niż jeszcze 2 miesiące temu, niż jej nie mieć.
Mhm.
Ale to nie jest tak, że nagle się okaże, że wysoko wykwalifikowani pracownicy będą rzucać się na inne oferty pracy. Wręcz przeciwnie. Oni będą u swoich pracodawców czuć duże stabilizację mimo wszystko, a będą bardzo ostrożniej podejmować decyzje o zmianie firmy. W 2009 roku mieliśmy sytuację podobną, ale tam pojawiło się litera V, tak, jeżeli chodzi o wzrost gospodarczy i pracownik nie bał się zmienić pracy, bo wiedział, że jak nie wyjdzie mu w nowej pracy, to będzie miał oferty z innych miejsc. Dzisiaj to już nie jest takie pewne. Dlatego uważam, że będzie paradoksalnie może i trudniej pozyskać wybitnych specjalistów.
Ale wiesz co, ja też widzę taki trend i to też deklarują, przynajmniej w rozmowach ze mną, zarządzający organizacjami, że w tej sytuacji, w której się znaleźli obecnie, to jest sytuacja na taką skalę, na jaką jeszcze nie mieliśmy, z jaką jeszcze nie mieliśmy do czynienia, dla nich tak naprawdę liczy się utrzymanie zespołu. I okej, optymalizacja kosztów, szuka się tej optymalizacji w kosztach stałych, w kosztach obsługi, pozaosobowych. Jeżeli mówimy o kosztach osobowych, tak, solidarnie wszyscy obniżamy sobie wynagrodzenia, cała organizacja podpisuje się pod tym. Jakby widać tutaj solidarność po obu stronach. Widać też, że jakby zarządzający chcą utrzymać ten kapitał, który mają wewnątrz, kapitał ludzki.
Tak. Tym bardziej osoby, które będą mogły przyczynić się do automatyzacji, będą po tym okresie szczególnie poszukiwani. I to nie jest kwestia oszczędności, to jest kwestia ochrony firmy, tak? Czyli osoby, które będą wprowadzać różne automatyzacje, na przykład w logistyce, tak?
Mhm.
Widzimy, że dzisiaj bez logistyki segmenty segment detaliczny, segment retailowy, tak, miałby dużo większe kłopoty. I tam będą największe automatyzacje za chwilę.
Zresztą za nami rozmowa z Rafałem Brzoską, który jakby w tej sytuacji nie tylko upatrzył szansę, po prostu z niej korzysta, bo ona się naturalnie pojawiła i to, co mówi, rynek e-commerce ewidentnie w tej chwili ma szansę wzrosnąć.
Proszę zobacz, jak wytwarzają się w nas powoli umiejętności pracy zdalnej. To jest tak, że sytuacja wymusiła nas z dnia na dzień. Tak? Pandemia nas potraktowała brutalnie. My w 2 dni musieliśmy przejść czasem z pracy stacjonarnej, pracy face to face, współpracy bezpośredniej, zorganizowania spotkań wewnątrzfirmowych, nagle do pracy wirtualnej. I wydaje mi się, że te umiejętności szczególnie w nas dzisiaj rozwijane mogą być szczególnie przydatne. Więc wydaje mi się, że ochrona pracowników dzisiaj dla wielu firm jest bardzo ważna, żeby nie powiedzieć najważniejsza. Dlatego ja uważam, że to nie jest tak, że nagle pojawi się rynek pracodawcy, że będą masowe zwolnienia, będzie wiele osób bez pracy. Oczywiście nie wiemy, jaki ten stan potrwa wiele tygodni czy wiele miesięcy. Jeżeli zadałbyś mi to samo pytanie pod koniec czerwca, może będę miał inną odpowiedź, bo sądzę, że każdy ekspert weryfikuje swoje zdanie już nawet nie z miesiąca na miesiąc, tylko z tygodnia na tydzień.
Mhm.
Ale uważam, że automatyzację tak, gospodarka 4.0, jakiej jeszcze nie znaliśmy, prawdziwie do nas nadejdzie, a do tego szczególnie będziemy potrzebować osób, które potrafią robić automatyzację, które potrafią pracować zdalnie i które przyczynią się do szybszych procesów w organizacji.
Mhm. To gdybyś miał spojrzeć w tej chwili na waszą też działalność, jakby spróbować określić te segmenty rynku, które są dzisiaj bezpieczne, w których praca toczy się normalnie, jakby to, co się wydarzyło, nie odbija się w jakiś szczególny sposób na tych branżach, to jakie to będą branże?
Na pewno 3. To jest szeroko rozumiana branża medyczna, life science, farmaceutyczna.
Uh-huh.
Na pewno branża logistyczna, ponieważ logistyka tutaj cały czas zatrudnia i potrzebuje nowych osób i automatyzacja tam, uważam, mocno przyspieszy za chwilę.
I trzecią branżą to jest branża e-commerce. Branża związana z całym e-commerce'em. To są też oczywiście teraz jeszcze reklamy w sieci, sprzedaż produktów w taki sposób, jak myślimy, jak jeszcze 2 miesiące temu była, może zaczęła się, lekko się zatrzymała, ale uważam, że szeroko rozumiany e-commerce i tam cały czas mamy projekty rekrutacyjne.
Mhm.
Tak naprawdę mamy 20% zawieszonych projektów w stosunku do tego, co było w lutym. Także to nie jest jakiś kataklizm.
Mhm.
To oczywiście są zamrożenia, ale to nie wynikają z tego, że pracodawcy mówią nam, to wstrzymajmy się z zatrudnieniem na stałe, bo mamy trudną sytuację w organizacji. Raczej organizacje mówią do nas, wstrzymajmy się z procesem rekrutacyjnym, bo nie wiemy, kiedy wrócimy do biura i nie wiemy, jak tę osobę wdrożymy do pracy, bo nie wiemy, czy złożyć jej ofertę w kwietniu, czy 1 czerwca, jak ta osoba przyjdzie do nas, to czy będzie zespół na miejscu, który pomoże przekazać obowiązki. I dlatego są wstrzymania pewnych procesów rekrutacyjnych, ale to nie oznacza, że one są zamrożone na jakiś długi okres. Tych jest bardzo mało na razie.
Piotrze, no właśnie, chciałem poruszyć też temat, który niejako wywołałeś, procesów rekrutacyjnych. Niedawno nie wyobrażano sobie rekrutacji online. Ona, tak jak praca zdalna, staje się powoli standardem. Co więcej, ja już słyszę od niektórych dyrektorów HR, że oni sobie nie wyobrażali i zastanawiają się, dlaczego tak późno. Bo okazuje się, że sytuacja wymusiła na nas i tak naprawdę podarowała nam bardzo oczywiste, a jednak bardzo wygodne narzędzie, zarówno dla kandydata, jak i dla pracodawcy.
Kuba, zobacz, co by się stało, gdyby taka pandemia przyszła do nas 18 lat temu. Dzisiaj widzimy, że wiele firm funkcjonuje no, w ograniczonym trybie, ale funkcjonuje, tak? Nie zatrzymało się nagle, przeszło na pracę zdalną. Duża część firm, tak? Wiadomo, że ja nie mówię o automotive, o segmencie produkcyjnym, który czasem siłą rzeczy wstrzymał produkcję, bo to jest kwestia zakłócenia łańcucha dostaw. Ale wiele organizacji przeszło na pracę zdalną i wiele osób świetnie sobie z tą pracą radzi. Powiem więcej. Wydaje mi się, że na stałe, i my też jako organizacja patrzymy na to, na stałe jakaś część dnia w tygodniu, być może jeden dzień w tygodniu, 2 dni w tygodniu, 3 dni w miesiącu, wejdą na stałe w wielu organizacjach jako praca zdalna.
Mhm.
I to samo rekrutacja, tak? W przypadku rekrutacji my możemy prowadzić procesy rekrutacyjne zdalnie. My żeśmy z dnia na dzień włączyliśmy wszyscy komunikatory i przeszliśmy na komunikatory, bezpiecznie się komunikując z kandydatem, prowadząc normalnie proces rekrutacyjny.
No Piotrze, ja w zasadzie mam wrażenie, że również nasz wywiad się nie bardzo różni dla odbiorcy od tego, który przeprowadzalibyśmy w studiu. A jeszcze miesiąc temu nie wyobrażałem sobie takiej formy prowadzenia tych rozmów.
Tym bardziej, że w tej chwili rozmawiamy w najbardziej komfortowych warunkach dla ciebie i dla mnie, ponieważ gdzie człowiek się najbardziej czuje bezpiecznie?
U siebie w domu.
U siebie w domu, tak?
To prawda. To prawda. Natomiast chciałbym z tobą jeszcze jedną rzecz poruszyć, bo mówimy o rynku kandydata, o tym, jak pracujemy. Wspomniałeś o tym, że potrafiliśmy się przestawić na pracę zdalną. I tu też będzie, wydaje mi się, trochę zmiana trendu, jeżeli chodzi o HR. Dotychczas ta praca zdalna, ta możliwość pracy zdalnej stanowiła w organizacjach pewnego rodzaju jednak benefit. To nie było coś standardowego. Ja myślę, że i ten obszar związany z motywacją pracowników, z budowaniem ich zaangażowania bardzo się zmieni, ale muszą się też zmienić kompetencje menedżerów w tym obszarze.
Dokładnie tak. My w tej chwili nawet prowadzimy badanie pod tym kątem właśnie, jak pracować na odległość, jak zarządzać zespołem na odległość, jak wyznaczać zadania, jak przeprowadzać rozmowę kontrolującą, jak motywować przez zdalnie. Ba mało tego, jak wirtualnie prowadzić swój zespół, tak? Bo może się okazać, że z tej pracy zdalnej wyjdzie nam to, że w przyszłości nie będziemy musieli zatrudniać osoby tylko na miejscu, które pracują u nas w biurze.
Mhm.
Może się okazać, że mobilność w cudzysłowiu przestanie być problemem. Może się okazać, że ktoś w Warszawie do swojego zespołu zaprosi osobę w Lublinie, która będzie pracować zdalnie cały czas, tylko raz na półtorej tygodnia przyjedzie do biura popracować, zrobić spotkania bezpośrednie, nie wszystko da się zrobić zdalnie. Więc może się okazać paradoksalnie, że ten rynek pracy poprzez pracę zdalną rozszerzy się niż taki tradycyjny rynek, gdzie, nie wiem, jest pracodawca w Łodzi, który powie, no nie mam kandydatów na swoim rynku, bo oni są w Warszawie czy we Wrocławiu. Może się okazać, że ta bariera już zniknie.
Mhm. Słowem, musimy obserwować te sygnały zmian i za nimi podążać i wykorzystywać je dla siebie. Ja jestem swoją drogą bardzo ciekaw wyników waszego badania. No i mam nadzieję, że będziemy mogli się spotkać, gdy już się ukażą, gdy już będzie ich analiza i wówczas porozmawiamy sobie w oparciu o konkretne dane.
Bardzo serdecznie dziękuję Ci za tą wirtualną wizytę w naszym studiu. Piotr Mazurkiewicz, partner zarządzający HRK, był moim i waszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Biznes przez sito w każdą sobotę i niedzielę między 15 a 18.